Po dwóch dniach wosk trochę wysechł i zaczyna to fajnie wyglądać już, co? No, czyli mamy zrobione ponad 3000. Na razie nic się nie rozwaliło, nic nie tłucze. Także w tej serii to będzie na tyle. Teraz zaczniemy serię robienia przodu. <laughs> Łącznik standardowo wypierdziany. Z tego co widzę TRW, chyba 16 rok. Nie wiem, czy to jest data, ale chyba 16 rok. Końcówka też wypierdziana. No, musiałbym to wyczyścić, żeby to zobaczyć, co to jest. Wygląda jak oryginał. No ale widać, w jakim jest stanie.
Nie, nie, dziękuję, dam sobie radę.
Już dla samego wyglądu warto zmienić. Ale niestety tutaj drążek sztywny jest. Mógłbym go w sumie nawet nie ruszać. Ale skoro i tak już mam nowy, to wymienię. Czyli jeśli druga strona nie ma luzu, to magiel. Magiel niestety i zobaczę, może trochę da się skasować luzu śrubą, do której dojście jest praktycznie żadne.
20 minutes later.
No i niestety klasyk w tych maglownicach. Jest luz na tulejce. Także trzeba będzie wyciągać magiel. Nie wiem, czy w tym roku mi się będzie chciało. To nie jest jakiś tam pilny temat, ale no niestety. Stuki na skręconych kołach dalej będą, bo to w sumie tylko tak jak jest wysunięty do końca w prawo drążek, to tak wtedy są największe stuki. Teraz mam dylemat, czy w sumie wymienić ten drążek, czy nie wymienić go.
Niech pan już idzie, panie Mieciu.
Jest dobry, ale z drugiej strony, jak będę robił magiel, to nie, to też wtedy będą się rozkręcić drążki. Dobra, chyba jak już kupione, to wymienię. Przynajmniej tak skorodowany nie będzie. Ale prawdopodobnie jeszcze oryginalny jest, zobaczcie, w dobrym stanie. Ostatnio wykręcałem z laguny drążki. Jeden był TRW, drugi był Febiego. TRW był 35 mm, czyli pasował pod ten mały klucz. Febi był jakiś grubszy, nieważne, nie pasował. No i tak pomyślałem, kupię TRW do Vela, pewnie też będzie 35. A tu co przyszło? 37.
Nie, no to niemożliwe.
Musiałem kupić drugi klucz.
Panie, idź pan w chuj.
Myślałem, pewnie takie są grubsze w Velu. Zakładam grubszy klucz. Nic nie łapie. Wziąłem mniejszy, idealnie. Oryginał 35, TRW 37.
Co za przypadek.
No i bez albo wymiennych końcówek, albo bez oddzielnych kluczy gówno zrobisz. Dowaliłem trochę gęstego smaru, trochę wytłumię te stuki. Ale to i tak trzeba będzie zrobić. Pamiętajcie zawsze o tej tulejce na końcu, przed drążkiem. Bez niej można sobie narobić biedy.
A można jak najbardziej.
Drążek siedzi, 50 N.
Nakrętka końcówki bodajże 37. To już kiedyś pokazywałem. Maile HD bez zaskoczeń. Łączniki od gier też bez zaskoczeń. To jest właśnie to, co lubię w nich, czyli kontra na płaski klucz. Tam już niestety muszę z drugiej strony ciąć kątówką, dojście z dupy. A to jest rozwiązanie, kiedy nawet przygnije na amen, wyczyścisz, skontrujesz i odkręcisz. Bez cięcia. No to z tej strony zostały tylko gumę wymienić stabilizatora. Nie ma dużego luzu, ale trochę lata. No trochę luźno lata po prostu i tyle. Można wymienić, ale to już zrobię na koniec, bo chcę odkręcić go z dwóch stron, żeby zobaczyć, czy będzie dojście do śruby. Do śruby od kasowania luzu w maglu. A, osłona to wszystko jedno jakiej firmy. Dobra, tam wiadomo, wziąłem to, co było u sprzedawcy. Tej opaski nawet nie zakładam, to jest nierealne w przypadku magla zamontowanego na samochodzie. Poszła trytytka, ona wytrzyma, będzie trzymać, aby było tylko wyczyszczone dobrze miejsce pod tą gumoplastikiem, żeby on nie zjechał. Tam jest i tak faska, więc dobrze zaciśnięta trytytka będzie trzymać. Ale gdy jeśli magiel będzie już na zewnątrz normalnie, czy jak będę go robił, to założę sobie te opaski.
1 hour later.
Powiem wam, kurwa, że ja już wymiękam z tym samochodem. Rozebrałem to wszystko, co poskładałem, bo myślałem, że kurwa coś to da. Nie, nic to kurwa nie daje, nie da się wyjąć tych j***anych gum kurwa z tego samochodu. Musiałbym wykręcić do końca tą śrubę. Jak ja ją wykręcę, to jej kurwa już nie wkręcę.
O nie!
Kto robił w Lagunie, ten wie, o co chodzi. Tą tylną lepiej zawsze zostawić. W Lagunie normalnie wychodzi, tu kurwa się nie da. Także kurwa pierdolę to. Wyjąłem, ale wsadzić to będzie Mission Impossible. Jeśli do drugiej będzie jeszcze gorsze dojście, to pierdolę, to wymienię tylko jedną. Zobaczcie, nawet napisali, że trzeba zmierzyć stabilizator. Jeśli będzie 23,5, to jest już bed do wyjebania. Co to robiła za firma? Bo to ewidentnie jest oryginał jeszcze. Prawdopodobnie fabryczny. Nie wiem, ale zaraz zobaczę te drugie, co kupiłem. A więc tak. Oryginalne gumy kosztują 160 zł za dwie. Ile kurwa? Kogoś posrało z ceną. Kupiłem tej firmy, czyli Protego. Protego coś tam. <laughs> Jak to się nazywa? Protego. Protego coś tam, no.
Nie ma takich rzeczy.
I zobaczcie, chyba oryginał.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Podobne napisy.
No nie wiem, nie wiem, nie wiem.
To kosztowało dwie dychy za sztukę.
To uczciwa cena.
Rachunek jest prosty.
Zgadza się!
Dobra, zakładam jedną, mam nadzieję, że drugą też się uda, ale szczerze wątpię.
Much, much later.
No to się wkurzyłem do reszty, poluzowałem te sanki. I to była dobra decyzja. Tutaj widać tylną nitonakrętkę. Od tej strony teraz jest dobre dojście, można sobie kręcić. Ach. Także tam już wykręciłem. Z tej strony są blokadki, więc jak już mamy opuszczone, to z dwóch stron poluzowałem, żeby dało się przesuwać stabilizator. Ogólnie nie sądziłem, że będzie tak przyjemne. No ale teraz już po opuszczaniu lekkim da się te gumy wymienić. Tutaj widać śrubę do kaslowania luzu. Także teraz nie będę skręcał magla. Znaczy stabilizatora. O. Ech, ale nie będzie dojścia. Ta listewka tu kurwa przeszkadza. Chyba to sobie odpuszczę. No, chyba odpuszczę temat. Tu na pewno się nie da, za duży kąt. Aj, chuj, dobra. Jakbym opuścił całe sanki, to tak. A nie chce mi się. Bo to trzeba te sporniki wyciągać i magiel odkręcać od krzyżaka. Być może po prostu jeszcze w tym roku te sanki zrzucę.
Eventually.
Dobra, a patrzcie teraz. O! Jest dojście. No, dobra. Poluzuję. Tylko najgorzej będzie. Trzeba potem tędy kręcić albo po prostu kombinować tak jak jest teraz. Nie wiem, czy to się uda. Tą gumę to założyć. Może tak się uda.
No tak.
Udało się przestawić prawie 1/4 obrotu. Na tak prawie pół obrotu to już ciężko zaczęła chodzić kierownica. Tak więc trochę na oko ta 1/4 jest przekręcona. Tam też udało się zaklepać. Nie wiem, czy dojdę. O, widać. Nie będę mówił co i jak.
Dlaczego?
To nie jest temat dla laika. Przykro mi. Ale każdy magiel ma coś takiego. Z tym, że akurat w Lagunie Trójce na przykład trochę to inaczej pracuje, więc to jest ciężki, zawiły temat. I wolę tego nikomu nie tłumaczyć, bo można sobie narobić biedy.
Jeszcze jak?
No właśnie dlatego nienawidzę tych łączników z kontrą. W tym miejscu.
Teraz muszę to ładnie podszlifować, żeby jak najmniej uszkodzić stabilizator. A końcówka chyba była wymieniana. Ta jest dosyć sztywna. I widać, że trochę lepiej wygląda jak tamta. Drążek też jest ok, no już wymienię. Kupiłem, to niech będzie.
To mi się podoba. O to chodzi.
No to obie strony ogarnięte. Teraz tak, dokręcam sanki od dołu. Trzeba nie zapomnieć tych trójkątów. I ja robię zawsze tak, że wstępnie dokręcam normalnie dół. To zostawiam. Stawiam auto na koła. To pójdzie wtedy w górę. Widać, że trochę opadło. I wtedy auto stoi na kołach, to dokręcam, tam luzuję i dokręcam jeszcze raz. Powinno być git. Także przede mną te kilka śrub, osłona pod silnikiem i zbieżność. Na dzisiaj tyle. Miałem jeszcze płyn hamulcowy zmienić, płyn od wspomagania, ale wyszło jak wyszło. Te pierdolone gumy to pół dnia mi zajęły po prostu. Żebym wiedział, że to tak będzie wyglądać, to wolałbym chyba sanki zdjąć. Ale już zrobione. Na razie z głowy. Ale gdyby ktoś chciał robić, to naprawdę proponuję jednak te sanki opuścić. Nawet zdjąć tak do wymiany wahacza, czyli do wyjęcia tych tylnych śrub, czyli zdjąć te wsporniki, bo one teraz blokują w tej chwili. Nie pamiętam, czy trzeba, chyba nie trzeba magla luzować, no wystarczy trochę odchylić, już mamy dojście do tej śruby. Jeszcze jedno spostrzeżenie. Vel, czyli Espace, ma większe tuleje, większe też są śruby na klucz 21. Numer widać? Słabo. Tutaj chyba było widać. O, tu jest numer jakiś.
15 minutes later.
Tak jak mówiłem, auto puszczone i dokręcam te górne śruby 62 N. Ta duża dolna to jest 105 N. Odświeżyłem też śruby. <laughs> Tak samo jak te tylne. Czyli na odwal się. I o dziwo się trzymają. Myślałem, że już po jednej trasie będą rude. Ale kurczę. I od razu lepszy efekt wizualny, co?
Nie.
Zobacz, jak prosiło, to kierownica ustawiona.
Mamma mia!
I do zakład, że jak pojadę na geometrię, będzie albo w lewo, albo w prawo. I będzie, kurwa panie, tak ma być. Komputer tak pokazał.
3 weeks later.
Chyba jednak te gumy to nie są oryginały.
Nie, no to niemożliwe.
Z każdym kilometrem słychać, że się odzywają coraz mocniej. Chyba że to są gumy na wahaczach, ale raczej brzmi jak stabilizator. To powiem wam szczerze, porażka, no chyba że stabilizator był tak zużyty, no kurwa nie mierzyłem go, ale nie było tam za bardzo farba zdarta z niego, no nie wiem.
Dowiesz się w swoim czasie.
A, po prostu trzeba było zrobić po swojemu. Pierdolność na klej i tyle. Zaraz może będzie kawałek gorszy drogi, to będzie bardziej słychać.
No na razie ciężko to wyłapać. Jadę na kanał, zobaczyć, co się dzieje, może coś innego, ale raczej... O, uwaga. Kurwa, ciężko to wyłapać nawet. Typowy stabilizator to jest takie zachowanie jak właśnie typowy stabilizator. O. Pamiętacie, jak mówiłem, że poducha jest w dobrym stanie? Patrzcie na to. <laughs> To może też skrzypieć. Także prysnę wudekiem na razie. Trzeba zamówić nową poduchę. I zaraz jeszcze pod obciążeniem zobaczę zawieszenie. No i dobra, tak, tu prysnąłem wudekiem. Tutaj jedna tuleja ma większy luz. Ona też może tłuc. Po prostu je zruszyłem i wystarczyło po tylu latach. Tak więc pójdzie na klej. Potem wyjaśnię. Jeszcze, kurwa, tam słychać też skrzypienie górnej poduchy. Czyli całe zawieszenie do roboty jest. No. Razem z poduszką. Całe sanki trzeba wszystko zrzucać i tyle. Nie wiem, co się pierdoli, trzeba zaraz zrobić i tyle. Widzicie, auto tylko zobaczyło polskie drogi. I się zaczyna.
Tego samochodzik mi się zepsuł.
Kurwa, żebym kupił Passata, to i sumy by się zgadzały. Fajny przebieg, co? Ale ogólnie dogrywam to do serii z Vel Satisem, ponieważ dawno już Laguną to nie jeździłem. Jak wszyscy wiedzą, to jest taki zwykły dupowóz z automatem, z fabrycznym zawieszeniem i po chyba już prawie 3000 jazdy Vel Satisem przejechałem się teraz tym, kurwa, to jest większe. Pomimo, że to jest Polift. Polift jest twardszy przez amortyzatory, poduchy, stabilizator i kurwa to jest większe od Vel Satisa, tym się przyjemnie wiele jeździ, więc dalej podtrzymuję swoje zdanie, że nie czaję tego podejścia do tego, że niby Vel Satis ma jakieś super zajebiste zawieszenie i w ogóle. To jest zwykły Espace, no. Z tyłu tak, z tyłu jest lepiej. Szczególnie teraz jak zrobiłem to zawieszenie, to czuć, że tył to płynie. Ale przód, no niestety, kurwa, jak każda renówka, to także to szału nie robi. No, a tą Laguną, mówię, ją się o wiele przyjemniej jeździ, kurwa. Tu pewnie też kwestia masy właśnie, że to waży no z 1,5 tony, jeszcze nigdy nie ważyłem jej, mogę kiedyś tam zważyć, zobaczyć z ciekawością, już będzie teraz ciężko. Ale myślę, że te 1,5 tony to jest maks i auto po prostu lekko się prowadzi, chociaż kiera pracuje ciężej. <laughs> To jest akurat dziwne. Może coś nie tak już ze wspomaganiem się robi. Ale no wiadomo, <laughs> no. No i przebieg, kurwa, nie ma co oczekiwać. Wszystko jest do zrobienia.
Także, no takie moje spostrzeżenia sobie dogrywam. Nie no dobra, jeszcze dodam. Oczywiście w kwestii zawieszenia się autem lepiej jeździ, ale no jest głośniej. Szczególnie w Vel Satisie są bardzo dobrze wygłuszone nadkola. Tam w ogóle opon nie słychać, szczególnie jak jest teraz mokra pogoda. Kurwa, na deszczu tam cichutko jest, to jest właśnie fajne. No i szumy, wiadomo, w Lagunie szumy to jest tragedia. Coś jeszcze chciałem powiedzieć? A, Laguna jest na 17, więc też niski profil dosyć. Raczej niższy jak jest w Vel Satisie, pomimo 18, chociaż jak chcę przejść tak na 17, to tam pewnie są twardsze opony jednak, bo wiadomo, większa masa. Chyba tyle, jak coś sobie przypomnę, to jeszcze coś tam dogram.
Nie, Boże, proszę, nie!
A, i Satis ma lepsze hamulce, zdecydowanie. To jednak ta średnica tarcz robi robotę. To samo mam jak jeździłem tą czarną, też takie przejście jest, że w ogóle, no kurwa, inaczej auto hamuje. Chociaż każdy mówi, że tam żadnej różnicy nie ma w ogóle. Jakaś tam jest jednak. To już nawet pomijając to, że no jest większa pojemność cieplna układu, bo jest większa powierzchnia tarcz, to jest większa dźwignia tarczy, też pamiętajcie, to jest w ogóle inne hamowanie. Jeszcze Vel Satis Espace ma inną pompę hamulcową, też można sobie przeszczepić, nie ma problemu, prawdopodobnie pasuje. Ma większy tłok, więc tylko nie wiem, czy to właśnie w aucie lżejszym nie będzie już wtedy za ostra ta pompa. Nigdy nie sprawdzałem. Kiedyś chciałem zamontować, ale jakoś wystarczała to, co jest.
Dobra, skończ pierdolić.